Ja mówię o tym, jakie my dokumenty mamy dostępne. W tej chwili drogą jedyną, jaką można by było, bo na podstawie dwóch dokumentów starostwo powiatowe wydało pozwolenie na budowę, a mówimy o budowie fermy norek. Yy, trzeba spróbować przez samorządowe kolegium odwoławcze, próbować tą sprawę wzruszyć. My w tej chwili, zgodnie z tym, co może wojewoda, jak Państwo wiecie, wojewoda stoi na, na straży prawa w podejmowanych uchwałach przez poszczególne szczeble administracji samorządowej. Samorząd yy, gminny wydał dwa dokumenty, samorząd powiatowy wydał dokumenty i na razie nie ma, nie ma w tym momencie jakby ruchu wojewody, który to, co żądacie Państwo, żeby wstrzymał budowę. Myślę, że sprawa będzie monitorowana i będzie prowadzona w sposób taki, żeby doprowadzić do, do bo jeżeli jak widzimy taki protest, jeżeli rzeczywiście jakieś się sprawy działy niezgodne z tym, co, co, co byśmy wszyscy oczekiwali, oczywiście wojewoda wtedy będzie interweniował.